Okej, moi drodzy, nieraz wypominacie mi w komentarzach, ale też sam to mówię, że trzeba poświęcić więcej czasu na klasyki kina. Polskie, wreszcie polskie rzekome arcydzieło kinematografii przed nami. I żeby było jasne, nie oddam temu filmowi sprawiedliwości. I wszystko to, co można znaleźć a propos tego filmu w internecie, absolutnie nie przypomina tego, co ja na co dzień robię, czyli że o, idę na Szybkich i Wściekłych dziesięć i wpisuję coś w internet i czytam sobie recenzje i tak dalej. Ponieważ one są zazwyczaj zróżnicowane, zazwyczaj mam setki ludzi, których mogę przeczytać w internecie, posłuchać różnych opinii. Jest to zazwyczaj świeże. Kiedy mówimy o takim klasyku, szczególnie polskiego kina, które ma jednak ograniczoną, powiedzmy, oglądalność na świecie, aczkolwiek ten film rzekomo był sławny. Wszystko, co jest w necie, to mniej więcej tak, jakbyście zapytali swojego polonistę, co sądzi o panu Tadeuszu. Czy według niego Mickiewicz był dobrym poetą? Także ja dzisiaj postaram się oddać sprawiedliwość filmowi, ale swoimi, subiektywnymi oczami. Rękopis znaleziony w Saragossie. To adaptacja dziewiętnastowiecznej powieści Jana Potockiego w reżyserii pana Wojciecha Hasa, który opowiada nam historię młodego oficera, który wyrusza do Madrytu, aby objąć stanowisko kapitana Gwardii Walońskiej, a w tej roli legendarny Zbigniew Cybulski.
Ale jakże szczęśliwi z osiągniętego celu, jedziemy triumfalnie do Kastylii. Tak jest plan mojej podróży, nic nie zdoła go zmienić.
Trzy lata przed swoją przedwczesną śmiercią. Mówiłem kiedyś o Cybulskim przy okazji Ashes and Diamonds, czyli zawsze, nie wiem czemu zawsze mówię ten angielski tytuł, może przez to, że słuchałem, jak Scorsese o nim mówił, bo Scorsese kocha w ogóle
When I first saw Ashes and Diamonds uh, in, in fifty-nine or sixty.
polskie kino, jest taka cała seria, on pomagał w reprodukcjach filmów i je promował, jest taki filmik na YouTubie, możecie sobie posłuchać, Rękopis też jak najbardziej tam się znajduje i Ashes and Diamonds tak fajnie brzmi, ale Popiół i Diament też brzmi zajebiście i jest to fenomenalny film Andrzeja Wajdy, który bardzo gorąco polecam, jeden z klasyków. No i właśnie, dzisiaj usiadłem do kolejnego, ponieważ tak, jakby wziąć od starych krytyków filmowych najlepsze dziesięć filmów polskiego kina, to zapewne dziewięciu z nich nie widziałem. Ja to mówię wprost, no kurwa, no nie mam stu lat, nie widziałem wszystkich filmów, pochłaniam kino jak mogę, ale jest to dużo kina współczesnego. Natomiast ja lubię klasyki, dla mnie nie ma czegoś takiego jak <laughs> stary film, jak to słyszę wśród znajomych i tak dalej. Więc z przyjemnością usiadłem do prawie trzygodzinnej adaptacji i muszę wam powiedzieć, że film jest, jest trudny, ale jest fenomenalny. I mówię, mówiąc jest trudny, bo ja wiem, od razu tak myślę, wiecie, tak ktoś z was się zastanawia, czy włączyć, czy obejrzeć. Generalnie bardzo polecam. Generalnie bardzo polecam. Natomiast jest to film, który obejrzałem e, tak na dwa, trzy razy, stricte ze względów czasowych. E, po prostu, wiecie, Też z szacunku do filmu, bo było tak, że oglądałem wieczorem, jak już byłem zmęczony, jak już czułem, że ziewam, nie z powodu filmu, tylko z powodu tego, że jestem zmęczony, bo jest późno, to przekładałem dalszą część seansu na później. Tak naprawdę wiecie, z szacunku, żeby nie było, że przysnąłem dziesięć minut i jak przy Szybkich i Wściekłych dziesięć miałbym to gdzieś. I potem jak film obejrzałem, jeszcze sobie dzisiaj go tak przewijając obejrzałem drugi raz już, nie, nie pełne trzy godziny, powiedzmy, że w godzinę obejrzałem całość, ponieważ chciałem sobie przypomnieć pewne sceny, szczególnie z początku, które strasznie mi się podobały i chciałem jakby starać się to zrozumieć i powiem tak, to jest film, który będzie jeden z moich ulubionych filmów ever, ale przy następnym obejrzeniu. Przy następnym, tak, pierwsze obejrzenie jest trudne i już mówię, o co chodzi. I to jest coś, co tutaj to sformułowanie, które się wyświetla w każdym opisie i każdej recenzji, że tutaj podobnie jak w książce Potockiego Has używa konstrukcji szkatułkowej. W życiu tego nie słyszałem o kinie, że mówiło się coś o szkatułkowości. Na to, przynajmniej dzisiaj, no nie wiem, nie słyszałem tego sformułowania, ale chodzi o to, że niczym Russian Doll mamy opowieść w opowieści w opowieści. Znaczy zaczynamy film z ludźmi, którzy zaczynają czytać tytułowy rękopis i widzimy historię jakiegoś człowieka, który komuś coś opowiada, czy tam jemu ktoś coś opowiada, gdzie wewnątrz historii ktoś coś opowiada i osobiście nie wiedziałbym, ile było tych głębokości tej incepcji, ale wydaje mi się, że czytałem właśnie gdzieś w jednej recenzji, że, czy opisie, że sześć. Także jest to hardkorowe, jest to ciekawe, jest to naprawdę fantastyczna zabawa formą i tym, jak historia, jak w ogóle można opowiadać historię. I tak, filmy typu Memento, filmy typu Incepcja, jak tutaj, prawda, jesteśmy z Nolanem przy Oppenheimerze na świeżo, filmy nawet typu Rashomon Kurosawy, gdzie mamy jakąś właśnie zabawę perspektywą, czy czasem, czy historią w historii. Tutaj rękopis zdecydowanie jest na półce z tymi filmami, w takim tematycznie mówiąc, tak?
Ile razy przenoszę się wyobraźnią to odległe czasy mego życia. Słyszę zgiełk rozmaitych namiętności i pomieszaną wrzawę burz.
Natomiast od samiuśkiego początku, może ja powiem po prostu, co mi się podoba w tym filmie, wiecie, bo umówmy się, nie zrobię tutaj lekcji, kurwa, nie wiem, lepszej niż jakiś profesor ze szkoły filmowej, co tam od pięćdziesięciu lat gadają o tym filmie. Powiem wam swoje przemyślenia i od początku, <laughs> bo czuję presję, wiecie o co chodzi, czuję presję, no nie, polskie kino klasyczne. Od początku podoba mi się, że tak, wchodzimy i mamy klasyczną reżyserię, gdzie jest jakaś ładna kompozycja, ujęcie na miasteczko, gdzie jest tam trwa bitwa, to są wojny napoleońskie. Mamy skręcenie na zamkniętej przysłonie, gdzie możecie się przyjrzeć, że wiecie, wszystko w kadrze jest e, w dużej ostrości, nie, nie ma takiej zabawy jak teraz i to, to ja to kocham, te wszystkie najlepsze ujęcia właśnie od jakiegoś tam Kurosawy czy, czy, czy innych klasyków z tamtych lat tak wyglądały i to od początku wygląda świetnie, kompozycja jest przemyślana, gdzie mamy głębokość w kadrze i od razu mówię, że w tym filmie jest takich mnóstwo momentów, gdzie po prostu jest taki moment, jak nasz bohater chyba odjeżdża i mamy jakąś taką, nie wiem, jakąś czaszkę, jakieś, jakieś coś na średnim planie, górę, jeszcze na jeszcze dalszym daleką górę i nasz bohater pomiędzy tym gdzieś tam jedzie, a potem kamera zjeżdża na dół i patrzy na, na mapę.
I to są takie momenty, gdzie ja siedzę i sobie myślę, no okej, okej, <laughs> okay. W to jedno ujęcie, w tą jedną kompozycję było więcej talentu i kreatywności wrzucone niż w ostatnie Transformersy, żeby daleko nie sięgać w cały film. <laughs> No trochę może to jest hiperbola z mojej strony, ale tak się czuję oglądając takie kino. I zaczynamy historię z tym, że w trakcie bitwy jakiś chłop, <laughs> używając mojego słownictwa, facet wchodzi, jeden z wojskowych, i znajduje ten rękopis. I zostaje otoczony przez trójkę innych i oni mówią mu w zasadzie poddaj się, panie. A on mówi, poczekajcie, poczekajcie, bo tutaj czytam.
Słyszy mnie pan?
Chwileczkę, chwileczkę, panie kolego, tylko dokończę oglądać te wspaniale ryciny.
I, i tamten jakby, mimo że bierze więźnia, odsyła tych ludzi i siada obok niego i patrzy, o jaki fajny rękopis. I oczywiście nie trzeba tutaj się bawić w jakieś hipernadinterpretacje, ale jest to film o opowiadaniu historii, gdzie ludzie opowiadają historię wewnątrz historii i tak dalej. I zaczynamy od tego, że w trakcie bitwy dwóch z po przeciwnych stronach siada i patrzy, jaka ciekawa historia. Trochę tak jak my byśmy chcieli patrzeć na ten film, czy w ogóle my jako widz patrzymy na opowiada nam historię, więc już od początku jest takie coś fajnego w tym. I później czytałem dużo w necie, że oczywiście, bo nie czytałem samego Potockiego oryginału, tak? Ale czytałem dużo oczywiście w necie, że jest tam wiele filozofii, że to był człowiek, który żył na, na przełomie osiemnastego dziewiętnastego wieku, więc romantyzm przechodził w... znaczy oświecenie przechodziło w romantyzm i generalnie, wiecie, te wszystkie... Miksuje się mnóstwo rozkmin filozoficznych, mnóstwo takich zestawień w filmie, co jest prawdą, a co nie, są, jest religia, jest tutaj i on wpada na marokańskie, będące wyznania islam, e, księżniczki i też są chrześcijanie i inkwizycja w pewnym momencie go porywa, wszystko jest w tym filmie. I jest dużo takiego właśnie, wiecie, takiej tej filozofii stojącej za ludźmi, za tymi decyzjami i tak dalej, ale powiem wam szczerze, czytałem o tym, widzę te elementy filmu, ale nie mam żadnych filozoficznych przemyśleń, poza takim jakimś czymś, co właśnie powiedziałem, typu, że tu chrześcijaństwo, tu islam, czy nasz bohater podąży za tym, czy nie podąży, jakoś nie, nie potrafiłbym na podstawie tego obejrzenia za pierwszym razem teraz tutaj się zabawić w traktat filozoficzny, także hej. Za to mogę powiedzieć, że zajebiście mi się podobało, jak właśnie Cybulski w tych pierwszych ujęciach, tych ujęciach, które znałem już od dawna, jakby bez oglądania nawet, kręci się obok tej szubienicy i tak dalej. I to jest moment, w którym już powiedziałem o reżyserii i kompozycjach, które bywają genialne, choć zaraz też się przyczepię do czegoś, ale muszę powiedzieć, że yy, ten, to, co dzisiaj bym nazwał production design, czyli odnalezienie lokacji i właśnie wybranie miejsc też przy tym kostiumy, jest fenomenalne. To jest film, gdzie przeczytałem taką plotkę, że podobno Hiszpanie się wkurzyli, bo to się dzieje wszystko w Hiszpanii, Że Has i Polacy nie powiedzieli im, że kręcą w Hiszpanii film. E, podczas gdy on nie był kręcony w Hiszpanii. To jest plotka z neta, wiecie, nie wiem w tym prawdy, nie sprawdzałem, ale no wiecie, nawet jeśli to miałoby nie być prawda, to jest to bardzo um, motyw stojący za tym <laughs> sensowne, bo tak, film wygląda, jakby był kręcony w Hiszpanii. Jak o tym teraz myślę, teraz, w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, gdzie no mało mamy kina jakiegoś dobrego kina kostiumowego, kina jakiegoś, kina przygodowego, kina, wiecie, które jest czymś więcej niż zazwyczaj komedią romantyczną lub zwykłym dramatem, prawda, wiecie, o, no, dziejącym się na chrzcinach, jak rodzina się kłóci, typowa polska. No ja, wie, wiecie, o co mi chodzi, albo komedia romantyczna z Karolakiem. Mało jest w naszym kinie dzisiejszym, mam wrażenie, takiego jakiegoś, jakby nie było barier, jakby po prostu kręcimy film. Będzie on się dział w dziewiętnastowiecznej, czy tam osiemnastowiecznej Hiszpanii. Jakby, nie, wiecie, o co chodzi, to brzmi sexy. I tak jest ten film zrobiony. Był kręcony, z tego co widziałem, gdzieś między Częstochową i w Krakowie i tak dalej. I znaleziono tam jakieś po prostu kilka tych górek, które wyglądają w miarę jak Hiszpania i nie, nie wiem, scouting lokacji jest fenomenalny, ponieważ naprawdę czułem się, jakbym oglądał Hiszpanię. Mało tego, mamy jakiś taki dziwny dla mnie dysonans miałem oglądając, gdzie oglądam polskich aktorów, którzy gadają po polsku, grając Hiszpanów i gadają z tym ciągle senior.
Może senior Velasquez znajdzie jakąś dobrą radę.
I naprawdę czułem tak, aha, okej, to tak jak normalnie oglądam amerykański film, wiecie, o, nie wiem, osiemnastowiecznej Francji, nie? I oni tam gadają amerykańsku, czy albo po ewentualnie British, nie? I oni są na zasadzie, nie udają Francuzów, a przecież oglądamy amerykańską produkcję, no nie? I tutaj mamy coś takiego po polsku, tak? Mówię, wow! <laughs> Faraona kiedyś widziałem, również wiem, że genialnego, piętnaście lat temu oglądałem, ale to samo z Egiptem, nie? Natomiast yy, aż się chce oglądać, aż się chce, aż się, aż się czuję taką dumę, że Polacy zrobili taki film i że im się to udało. I tutaj też powiedziałem o tej reżyserii, taki jedyny minus filmu, trochę się czepiam, ale za, trochę muszę, tak jak są fantastyczne momentami kompozycje i, i jakby te ze, zewnętrza, czasem wnętrza wydały mi się dosyć sztuczne, czasem wnętrza wydały mi się dosyć teatralnie nagrane, gdzie mamy jakieś tam jedno, właśnie jeden kadr, bohaterowie gadają, jak każdy czeka, aż drugi skończy mówić, ten drugi mówi z piękną dykcją teatralnie. Dosyć teatralna jakby, wiecie, kręcenie tych wszystkich dialogów, a film się o nie jednak opiera, gdzie właśnie bohaterowie się poznają, opowiadają sobie historię. E, pff, nie jest to jakiś wielki problem, po prostu stwierdzam, że tak jak tu chwalę, tak tutaj miałem takie, e, okej, no nie. Nie jest to coś, co na przykład w tym okresie, nie wiem, w Dobry, Zły i Brzydki, e, nie, nie czułem takiego, takiej dysproporcji między zewnętrzne wnętrze, nie czułem jakiejś takiej teatralności, byłem przeniesiony w świat spaghetti westernów, żeby tam daleko nie... Podobny rocznik chyba filmu, dlatego tak mówię.
Natomiast działają te sceny i te sceny działają z dwóch powodów. Po pierwsze, historia <laughs> jest, historia jest ultra ciekawa, jak już się człowiek z nią zaznajomi. I mówię wam, to będzie najlepsze oglądanie filmu za trzecim razem i ja teraz nie jestem w stanie wam nawet wytłumaczyć wszystkiego. Ale to nie jest tylko to, że ktoś komuś w historii opowiada historię i dalej ten ktoś też opowiada historię. To jest to, że te historie się zazębiają.
Czy jest czyściec na tamtym świecie?
Może nie co jeden do jednego, że tam jest jakaś kulminacja w jednym momencie, ale dosłownie w, jesteśmy na tym piątym poziomie i okazuje się, że coś, co słyszeliśmy dwa poziomy temu z perspektywy tego, okazało się czymś innym, więc ten z tym kończy w innym momencie i mówi, aha, czyli to tam się wydarzyło to, a w ogóle to widziałem tam twojego ojca, który robił coś. I mamy tego kolesia, którego wcześniej widzieliśmy w scence, jak ten opowiadał. Także to się tak wszystko przepięknie zazębia, że chciałoby, ja, ja bym chciał to lepiej poznać, bo ja naprawdę drugi raz nawet teraz przeglądając film byłem zgubiony momentami. Nie, nie miałem pewności, skąd kogo kojarzę i tak dalej. A co ważniejsze, nie tylko, że te historie są fajnie napisane, że rzeczywiście, rzeczywiście się zazębiają, te historie są grane przez świetnych aktorów i poszczególni bohaterowie, ci drugoplanowcy wszyscy, którzy są, zakładając, że Cybulski jest głównym, a reszta opowiada mu historię, wszyscy ci bohaterowie są świetnie zagrani i świetnie napisani, gdzie, gdzie są po prostu ciekawi, gdzie poznajemy jakieś takie slice of life, ciekawe historyjki, gdzie tam ktoś jest zakochany, albo ktoś zdradza, albo ktoś jest jakiś. Nie wiem, moją ulubioną była postać ojca e, naszego Alfonsa Cybulskiego, który opowiada, że on był takim honorowy i taki miły.
Ładnie to opowiedziałeś, synu. Widać z tego, że twój ojciec jest człowiekiem honoru.
I jest moment, że tam się wywraca jego karoca? Nie wiem, czy to adekwatne słowo, czy po prostu powóz, ale wywraca się, jakiś inny chłop go wyprzedzał i idzie do miasta i wyzywa go na pojedynek, bo to, może powinienem w ogóle było tego zacząć, są przygody płaszcza i szpady, jak diabli w Hiszpanii, nie we Francji, jak typowo tam muszkieterów kojarzymy, ale absolutnie jest ten klimat i jest ten klimat pojedynkowania się i tak dalej, właśnie tej jakiegoś kodeksu honorowego tej epoki i wyzywa tego jakiegoś trochę grubszego barona na pojedynek i dosłownie w jednym ujęciu praktycznie idą za budynek i w pełnej kulturce,
Pańska kareta, senior, wyprzedziła mój powóz. Ma to w sobie coś obraźliwego, z czego chciałbym, abyś się, senior, wytłumaczył.
przy śmiesznej rozmowie
Senior, wydaje mi się, że to nie moi pocztylioni wyprzedzili pańskich. Ale pańscy w lokonsie pozostali w tyle.
Przyznaję panu słuszność. Szkoda jednak, że nie uczynił pan tego spostrzeżenia, zanim dobyłem szpady.
zaczynają się pojedynkować i ten nawet nasz bohater zostaje tutaj prawie zabity.
Ja!
O.
Ale w ogóle cała sekwencja je, je, jest świetna, wiecie, te takie uprzejmości, te... I każdy z tych bohaterów na każdym poziomie historii właśnie ma coś takiego, że jest charakterystyczny, że on był ten taki ser uprzejmy i nie odpuścił i tutaj... Mm, Inny jest jakiś inny, no nie wiem. Są też bohaterowie, którzy są po prostu komediowo śmieszni, ponieważ jest to film, który fantastycznie miksuje gatunki. I to muszę też powiedzieć, może powinienem było od tego zacząć, no nie? Że jest to kino absolutnie ambitne. Ambitne w tym, o czym opowiada i jak opowiada. To są zasłużone trzy godziny. Jak często słyszycie, żebym ja to mówił, to są zasłużone trzy godziny, gdzie mamy kino czasem będące taką jakąś podróżą naszego bohatera, takimś takim, mogłoby się wydawać, że to będzie jego osobisty dramat, podsycony w ogóle surrealizmem. E, czytałem, że to jeden z ulubionych filmów Buñuela, legendy so, z tego surrealizmu. I nie jestem zaskoczony, ponieważ mamy mnóstwo tych sekwencji, gdzie ten nasz bohater się omi- są mowy o duchach, demonach, on coś pije z jakiejś czary i budzi się w innym miejscu i w ogóle nie wiadomo, czy to była prawda i tak dalej. Jest to wszystko w takiej, jak taki sen na jawie, gdzie nie wiemy, co jest prawdą. Z drugiej strony wszystkie te mniejsze historie mają w sobie coś komediowego. No moment, <laughs> moment jak Pieczka. Pieczka, który tutaj gra, wewnątrz historii jest opowiadane, że wcześniej był tam kimś i tak dalej, a teraz jest jakimś... Ten starzec mówi, że wypędza z niego demona, ale generalnie jest jakimś takim ee, pokiereszowanym po prostu chłopem. Wydaje z siebie dziwne dźwięki i ten starzec <laughs> mówi mu, mówi mu idź te tam kozy wypasaj. I ten, ca-, całą tą scenę, która trwa z pięć minut, Cybulski pije mleko. <laughs> I, i na koniec jest takie pytanie, pyta go, a to on wypasa te kozy? On to mleko?
Nie szczędzę dla niego czasu i chyba zdołam go uratować. Ostatnio robi dość znaczne postępy.
Czy on doi te kozy?
On.
Jaki wiecie, taki, taki suchar, no nie? Po prostu jest mnóstwo takich sucharów, jest mnóstwo tego typu minisekwencji, które w tym filmie są, są po prostu zabawne, tak? A przy tym wszystkim jest naprawdę potężny ten aspekt przygodowy tego płaszcza i szpady, tego miejsca, gdzie naprawdę mamy wrażenie, że oglądamy coś w osiemnastowiecznej Hiszpanii, gdzie tam cały czas gadają o, Madry- o Madrycie, o górach, o tym, o tamtym, o senior, ser, te wszystkie imiona i nazwiska. I, I te lokacje, które tam, te miasteczka, to co prawda tutaj nie ma tych miasteczek, że tam, nie wiem, jak jakiś, powiedzmy, Grze o Tron z lotu ptaka całe miasto czy coś, że wiecie, przechodzicie milionem uliczek, są trzy na krzyż, ale one wyglądają dobrze. Tak serio, wiecie, jak serio wyglądają dobrze. I, i jakby naprawdę tutaj też dynamicznie one to, tak jak te wnętrza były trochę nudne, tak z zewnątrz naprawdę tutaj Has dynamicznie pokazuje, uwielbia zrobić ujęcia takie ambitne, gdzie zaczyna w jednym miejscu, przejeżdża, wiecie, na wózku kamerą na drugą uliczkę, tu się kręcą ludzie, coś robią, to żyje, to wszystko dobrze wygląda, wszystko dobrze wygląda w tej czerni i bieli przede wszystkim. Także no, naprawdę, <laughs> naprawdę film ma w sobie tyle ciekawych aspektów.
Oczywiście za pierwszym razem były momenty, że mnie gubił, albo było tak, że wkręciłem się w jedną historię, a wchodzimy w drugą i jest taki aspekt, a ten bohater mnie aż tak nie interesuje. Oczywiście ta historia później się zazębia z inną i to się staje na przykład ciekawe, ale wiecie, no trzy godziny to jest wyzwanie. To, to no nie jest film, to nie jest film, który bym zestawiał właśnie, wiecie, z Mission Impossible, no nie? No, <laughs> wiecie o co chodzi, trzeba mieć, trzeba, trzeba poczuć klimat, może można sobie na raty obejrzeć na przykład na dwa razy, ale bez wątpienia jest to film, do którego będę chciał wrócić. To, to jest... To jest to, nie? To jest film, który jest dużo takiego klasycznego kina, że za pierwszym razem człowiek musi tak wchłonąć ten hype i, i na spokojnie złapać, o co chodzi w historii, a na przykład za drugim razem może się dopiero delektować i już na spokojnie w każdej scenie bawi się tym, jak aktorzy grają, bo naprawdę no są świetni tutaj, wiecie, Leon Niemczyk gra tą rolę, jak, jak on tu opowiada tą historię.
Przygód mojej młodości. Niektóre są zadziwiające,
Zresztą w ogóle, no to jest tylu świetnych aktorów, większość z nich już nie żyje. Nie powiem, że wszyscy, ale pewnie wszyscy w sumie, jak to był sześćdziesiąty czwarty, no wie, wiecie, no. Ech, a już byli dorośli, także albo no, no większość na pewno. I ta zabawa, historia w historii, w historii, nawet na koniec film staje się meta. Film staje się meta, gdzie bohaterowie zaczynają gadać takie teksty typu, tam jedna z bohaterek mówi taki, takie, takie zdanie, gdzie no, człowiek tak opowiada historię, po czym myśli, że to będzie koniec, a tam znowu jest jakaś historia. Coś takiego, wiecie, w ogóle, no metateksty po prostu.
Wszystkie te przygody zaczynają się po prostu i słuchacz sądzi, że wkrótce dopatrzy się końca, gdy tymczasem jedna historia rodzi drugą, a z tej wysnuwa się trzecia.
czterdzieści lat przed y, Krzykiem, który był meta w stosunku do gatunku horrorowego, a ten film jest meta w stosunku do siebie, tam jest jakiś też tekst, że na koniec oni sami bohaterowie próbują połapać się kto, co, kim.
Frasquita opowiedziała swą historię Busquerosowi. Ten Lopezowi Soares, który znów opowiedział ją.
Jeden mówi, no ja dobrą pamięć masz, senior, nie? <laughs> Tak, no tak, a ja już nie pamiętam, no ja przed, ja siedzę przed telewizorem i już nie pamiętam kto, co to był, no nie? Albo tam co zrobił dwa, dwie godziny temu w kinie, w filmie, nie? Także no jest to bardzo, bardzo ciekawe, ale bez wątpienia fascynujące i myślę, że będziemy musieli więcej polskiego kina nadrabiać. Nie, myślę, że nie będę dawał oceny, natomiast jeśli, no bo jaką mam dać ocenę, jak, jak byłoby to jakieś dziesięć na dziesięć albo jak dam dziewięć na dziesięć, bo powiem, że z jakichś powodów mi się mniej podobało, to kim ja jestem, żeby dawać taką ocenę, no nie? Więc pozostawię was w niepewności, ale bez wątpienia gorąco polecam. I czekam na waszą opinię, kto oglądał, obejrzyjcie koniecznie, <laughs> jeśli nie oglądaliście, albo przynajmniej obejrzyjcie sobie pierwsze dwadzieścia minut, żeby docenić po prostu jakby tę produkcję tego filmu, nie? I do zobaczenia w kolejnym Ponarzekajmy o filmach.